I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Siemanko, z tej strony Maras i witam was bardzo
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet.
serdecznie w GTA San Andreas.
You gotta fly the flag, man.
Tak jak widzicie, zakończyliśmy, znaczy się rozpoczynamy z tego miejsca, gdzie wcześniej zakończyliśmy, aczkolwiek są małe zmiany.
Don't hide in the bathroom.
Mam Uzi, skąd to się wzięło, skąd ja mam tyle kasy, ponieważ tamten postęp, do którego ja doszedłem tak, nie zapisało się, ponieważ, nie wiem, ponieważ byłem w trakcie robienia misji i chyba nie mogłem tego zapisać, niestety, ale spoko, przeszedłem to na nowo i jest git.
Show your stash for everyone, baby. It's the party.
Wejdź do sklepu z ciuchami Binko, będziemy się ubierać. Hehehe. Okej, wbijamy.
Come in, come in.
Cześć, cześć, wejdź na znacznik, aby przymierzyć nowe stroje. Okej, ubierzemy się, spoczko.
Try on our range in the changing room.
O, zobaczymy, co oni nam tutaj będą mieli ciekawego do zaproponowania, jeżeli chodzi o nowe stroje i tak dalej. Tułów. Zobaczmy ten tułów.
Thank you, sir.
Wow, ale piękny. Kurde, nic się nie zmieniło. Chwila, czat, ja to ogarnę. Aby wybrać obszar, naciśnij w górę albo w dół spacja, wybierz Enter, wyjdź. Weźmy tułów. O, spacja, podgląd. Zielona bluza z kapturem. Ogólnie to byłoby spoko, ponieważ cały nie jest frajerskie. 45, Enter, wróć. Musimy wybrać coś innego, ponieważ fajnie, zielona koszula, zobaczmy to. Spacja, podgląd. No. No, taki elegancik na ziomuś, nie, frajer. <laughs> Spacja, kup, enter, wróć. Dobra, enter naciśnięty, zobaczymy. Co my tu mamy? Kurtka wojskowa.
Those bitches can't see me.
Zobaczmy. Kurtkę wojskową. Jak to się... No, całkiem, całkiem. Myślę, że możemy zainwestować tutaj trochę kasy w to.
It was a pleasure, sir.
Łe, tam, ale skoksy teraz, nie. Nie no, jeszcze weźmy te. Tu, w nogi buty, łańcuchy, buty, nogi. A, kurczę, jestem przyzwyczajony do potwierdzenia enterem, coś w tym stylu, wiecie.
Do come again, sir.
Jak krzywe ryje. Z nas. Dobra. Tułów, nogi, nogi. Bokserki w serduszka, leśny kamuflaż? What? Zaraz sprawdzimy. A. Wiecie, to by nawet pasowało, ale my jesteśmy My wróciliśmy od dziwnego fryzjera, który miał nas ostrzyć, a nam dorobił tych włosów. Więc zobaczymy te bokserki. Myślę, że dużo ludzi je tam bierze. Zobaczmy, co mamy w ogóle. Szare spodnie oliwkowe, dresy z paskami beżowe, zielone dżiny, bokserki w serduszka. Spacja podgląd. No, łe tam pięknie. Nie no, nie ma co. Spacja kup.
Always a pleasure, sir.
Nie no, seksiasto. Dobra, teraz czas na buty. Czas na buty. Sandały. <laughs> Sandały i skarpety. Typowy Polak. Buty kowbojskie, japonki? Zobaczmy, jak będziemy wyglądać w sandałach i skarpetach. Ale pięknie. Tak bardzo typowo. To są skarpetki, to mi bardziej przypomina laczki, ale co tam kupujemy?
Try on anything you want, sir.
Okej, teraz zrobimy do tego jeszcze łańcuchy.
He ignore me.
Nie wiem. Weźmy łańcuchy. Śmietniki, amerykański wisiorek sprawdźmy. Ale piękne. Nie no, zadygiste. Co tam?
Thank you, sir.
Ale mamy HS, więc nie, więc wiecie, zakupy mogą być spoko, nie? Łańcuchy mamy, zegarki. Różowy? Różowy, będzie bardziej męski. Ale piękny. Tak bardzo, o, wow. Ale rękę ma dużą.
Thank you, sir.
O, ale mocno, nie wierzę, kurde. Dobra, nasz kogoś ubrany. Okulary. Zabawne, zabawna maska. Sprawdźmy.
I mess with girls.
Ale frajer, to nie jest zabawne, to jest przykre. Batman. Weź wypierdzieli kuryś mi z takim czymś. Nie chcę być Batman w afro? Nie. Chusta, zabawne okulary, sprawdźmy. <laughs> Okay, nie no. Pasuje w sam raz. W ten sposób będziemy jak najbardziej poważni i wtedy będą nas w ogóle wszyscy traktować naprawdę mega poważnie, bo tak. Okulary mamy, nakrycia głowy. Czerwona chusta tył. Czapka kierowcy. Wełniana czapka. Piękna.
I first
Nie, bo nam afro zakrywa.
Always a pleasure, sir.
Kupiłem to! Fuck. Kurde. Zły guzik. Cicho, jeszcze raz. Nakrycia głowy. Lamparci, kapelusz kowbojski. Chyba na wszystko będzie zakrywał afro. Czapka kierowcy sprawdź. Nie wygramy jak koleś z jakiegoś McDonalda. Nie, nie. No nie ma, ale nie ma co. Nam się to afro tu zmieścił. Wow.
I put in more work than any man.
To jest moc.
Poczuj moc GTA San Andreas. Schowaj swoje afro pod małą wełnianą czapeczką. Okej, mamy super postać, tak więc możemy iść dalej. Okej, wsiadamy do naszej super bryki. Wow. Misja wykonana. Yeah. Oj. Chyba wróci. What? Myślałem, że ktoś strzelił. Wow. To będzie tu? Nie, to chyba nie będzie, ale to tam jedziemy, zobacz. Wow, to nie tu. <laughs> Nie, myślałem, że to jest mój house. Co to jest? A, kiwam w oko. Kogoś na rowerze. Ojej. Ale go zawiało. Zarzuciło na bok. S. Kurczę. Ja jadę tam, gdzie to jest. Gdzie jest to. Oj. Coś walnąłem. Jadę tam, gdzie jest to. Oj, tu. Spoko. Karetka. Co jest grane? Nie no, nie ma. Chwila, moment. Zaparkujemy brykę. Porządnie. Dobra. Teraz możemy wysiąść. <laughs> Jak to wygląda? Policja? Już myślałem, że na mnie. Bo by mnie wsadzili za mój ten. Za mój wygląd. Surprise, motherfucker.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody different the past 2 weeks, right?
Ogólnie wam powiem, mam spolszczenie wgrane. Jakie to jest spolszczenie?
I know.
Co się stało z tamtym?
Hey, what's up, CJ?
Znaczy wtedy też miałem spolszczenie, nie? Ale zobaczyłem, że w kartonie z grą jest spolszczenie
What's up, man? Wanna go to prison?
Nah, pick Jeff.
polskie. <laughs> Nie wiem, czemu wcześniej nie
He touching down today.
Yeah, for sure.
wgrałem. Teraz już wgrałem, tak więc możecie się cieszyć polskimi napisami, polskimi misjami i w ogóle wszystko.
What Jeffrey doing locked up anyway? Talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Okej. Jedziemy. Wsiadamy, wsiadamy, panowie. Jedziemy na misję. Ready. Ready, set, go. Jedziemy.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little
Tamtej bryki nie ma. Ktoś nam zadygał z garażu, frajerzy.
Hey, it ain't Jeffrey no more.
Dobra, oj.
It's OG Loc.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
OG Loc.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
Okay, oj, policja. Policja.
And what'd he do?
Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że mam teraz w szkole niemiecki.
Anything he thrown in jail for his career, joyride, some other bullshit.
No, blablabla. Co na temat niemieckiego? Nienawidzę. Dlaczego? Bo nie zaczęliśmy od literek i cyfr. Nie zaczęliśmy od wymowy tych literek, od cyfr, nie wiem, od jakichś tam prostych wyrazów typu kotek, piesek, książka, czy coś w tym stylu. Tylko od razu, co tam, od razu zaczęliśmy od przedstawiania się, od tego, w jakim języku mówimy i tak dalej. No, to jest gówno. Nie wiem, kto zrobił... No proszę was.
Zaczynamy od podstaw niemiecki, nie? Ale oj, sorki koleś. Co najlepsze w tym wszystkim... Oj, policja. Poczekamy. I co najlepsze w tym wszystkim, to jest to, że mamy mówić nie znając literek, nie? I kurde...
Hey, there that fool go.
Słabo, nie wiem, kto robił ten program, bo <laughs> tak jak zauważyłem, to jakiś tam alfabet i cyfry są w drugim rozdziale, a nie w pierwszym.
Yeah? Hey, think he hard. Look at it. I know that fool can't be serious.
Kurde.
Hey, what's happening with you, Jeff?
Co jest grane? Jakiś Jeffrey?
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
Wow. To jest jakiś raper?
My bad. How was it, though, homie?
Czyżby? Ma łańcuch.
Man, what you think?
Może rap?
How was it?
Może?
Hey, chill out, dude.
No, uspokójcie się, panowie.
So what you want to do now? Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Motherfucker.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college.
Pójdziesz do szkoły. <laughs> What?
<laughs> Man, fuck you. Motherfucker done stole my ride.
Wal się na ryj.
He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Wow. Ktoś mu zadygał rybę.
Man, why don't you stalls out with that shit and get in the car?
Mówiłem, raper. Widać. Dobra, idziemy. Jedź do domu Freddiego. Co ja jestem, kurde, taksówkarz? Kurde...
What's your plans, big gangster? Free man and all.
Odcinek na pewno, nazwę odcinka na pewno powiążę z tym, że taksówkarz i z tym, że go ubieram.
Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right.
Na 100%.
Still, ain't so bad.
Bo beka.
I'ma be a hygiene technician.
Hech. Wow, wow, wow.
Coming up in the world, huh?
Ale drift.
Just a stepping stone to greatness.
Wow. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Oj. Wow, wow, wow. Ja to zawsze walnę w jakąś ten. W jakąś lampę. Kurde. <laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tu, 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 tu. O, byli przedstawiciele, że tak powiem, przeciwnej gildii, znaczy się gangu. Bo byli to ci różowi. I tak dalej, i tak dalej. Dobra, jedziemy, jedziemy. Uwaga, ostry zakręt i dalej. I tramy. Kurde, no gdzie on ma tą chatę? Tak daleko. O. W sumie. Przejadę tędy? Nie, ja muszę jechać tym mostem tam. Czyżby na mnie to... Zmieńmy muzyczkę. Tu, tu, tu. Nie no. <laughs> Dobra, idziemy. Idziemy tak. Idziemy, powiedział Maras, który prowadzi samochód. Dobra, jedziemy. Mostem. Grzej, grzej, ziomuś, grzej. Wow.
Gdzie on ma tą chatę? No ja pierdziule. Tu co to jest? Kościół? Kościół. Wow. Wow. Dobra. Wjeżdżajmy do niego w dom. Zrobimy grubą imprezę. Hard party. Tu, tu. Zmieńmy. Stacyjkę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Man, this is the spot.
O.
Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit.
<laughs> Srom na to, stary, jestem gangsta, ziom.
I'm gangster. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Low.
Lol.
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
Zobaczenia na chacie. Co, to ja? I zadzwoń do drzwi, dobra. Aha, my chyba przyjechaliśmy rozdupić tego kolesia. O, puk, puk, to tam... O.
Freddie, I've come for you, you motherfucker.
<laughs> Ten już go wyzywa.
Hey, Low, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing.
Więzienny związek?
I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Muchachas? Lol.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about.
Tutaj są takie dziwne
Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar.
pedalskie zwroty.
I don't know nothing about any rhymes.
<laughs> No.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
<laughs> Lol. Zdygał.
Hey, Low, get back here, nigga. You crazy. Hey, yo, back off me, CJ.
Wow.
I gotta protect my rep.
Dobra. Wow. Ale spadliśmy. Dobra, jedziemy. Nasze ziomki gdzieś sobie pojechały. Dobra, jedziemy, jedziemy. Trzeba go dorwać.
Ooh, chase me, chase me!
Dogoń mnie, dogoń. Oj, jeden. W sumie mogłem się zatrzymać i zamalować tamto.
I knew a Cajun once. In fact, I knew 13 of them, but only 4 simultaneously.
Ty jesteś ty koleś? Nie, to nie jesteś ty!
Bayou does crazy things to a lady.
Kurde. Już myślałem, że to on, że tak sobie tu stoi.
Amos, I'm here for you, honey. And this time, you won't have to pay.
Wow, sorry. Wow. Jak ja prowadzę?
What is this Ballas and Grove Street bull crap all about?
What the fuck? Wow.
You boys should get along.
Wow!
You crazy, fool.
Find yourself a nice girl each, or a horse or something, and start doing something more creative, like mindlessly procreate.
Co jest grane? <laughs> Gdzie ja wpadłem? Kurde.
You want some?
Fuck. W takim tempie to my go w życiu nie dorwiemy. Czy ja go muszę serio gonić motorem? Ah, kurde. Jedziemy. Dalej. Złap Frediego. No co ten zakręt? Gdzie on jest? Jedzie. Wow. Uuu. <laughs> Kurczę, wiedziałem, że długo <laughs> tak nie pojadę. <laughs> Nie no, beka.
Coupon.
Myślałem, że masz... Że, what? Pedały. Nie żebym ja coś do takich ludzi miał, nie, ale... O, pojechałem złą drogą. Jaki złamas. Cicho, on tam pojedzie. Zawracaj! Grzej! No nie! Kurde. Nienawidzę. No i nie wierzę. Fuck. Co jest? Co mi tak śnieży? No co jest grane? Co mi tak śnieży? Kurde, wydygany, jadę byle gdzie tam. Kiedyś go dorwę. Chyba. Dalej grzejemy, depnijmy na to. On jedzie sobie górą, spoczko. Frajer. Jak ja mam go tu dorwać teraz? Freddy uciekł. Jakie gówno. Misja niezaliczona, a se w dupę wsadź tą misję. Co mi tak śnieży?
You know, one of the things about country music fans is we don't like people telling us what to do.
Dobra, wiecie co? O, to będzie 50, tak, 15, około 15 minut już jest odcinek.
First, they take away my cigarettes, my guns next, then my radio, and then my battery-operated love machine.
Tak więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych.
It takes quarters.
Trzymajcie się, cześć!